Chłopaki z Jednaczewa znają każdy kąt. Na rynku pod kościołem słychać ich wciąż śpiew.
Kurde. Ale nuda jest, Jezu. A no tak, dzisiaj 31. Sylwester! Dobra, co coś będzie ogarnąć? Zadzwonimy do Stacha, może przyjdzie, może nie. Zobaczymy, tak? A kurczę, a no tak, dzisiaj rodzice wyjeżdżają. No to będzie super. Ustroimy jakąś choineczkę, ozdoby i coś temu podobne, nie? Halo, Stachu? Dawaj dzisiaj do mnie na Sylwestra, będzie kurde grubo. Akurat na choinkę dostałem nowy głośnik, więc będzie taka impreza, że kurczę. Dawaj, będzie alkohol, będzie wszystko. Czekam, nie? No, coś się ogarnie. Dobra, kąt będzie o 18, jest 14, więc się wyrobimy na spokojnie. Dobra, ja się biorę do pracy. No dobra, zaczynamy. To, tu, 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 tu. No i choineczka, cyk. No i teraz czekamy na Stacha, jest 15, więc jakieś 3 godzinki powinien być.
5 hours later.
No miałeś być o 18, jest 20.
No sorry, niestety się spóźniłem, ale mama mi kazała tam pomóc, bo oni robią Sylwestra, sąsiedzi przychodzą.
No dobra, no to zaczynamy imprezę, tak? Dobra, tutaj głośniczek i zaczynamy.
Bania u cygana, bania u cygana, ej, bania u cygana do rana, o.
No odpalaj te fajerwerki.
No, już odpalam.
O, ale piękne.
No, patrz, jakiego dumbuma kupiłem. Chłop na stoisku mówi, że tak, tak, walnie to aż normalnie szyby wybija, nie? O kurde, ale walnęło. No, jeszcze taką rakietkę kupiłem, zobaczymy.
O.
O kurwa, spierdzielaj!
Proszę mi powiedzieć, jaki był dla pana rok 96 i czego pan sobie życzy w 97?
Wspaniały to był rok, nie zapomnę go nigdy. A czego sobie życzę w 97? Tego samego co w szóstym.
A trochę konkretniej?
Dużo pieniędzy miałem, dużo piłem wódki, bo bardzo ją lubię i dużo spałem.